Cześć, siemanko, jestem Livia, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale, ze mną jest moja siostra Anastazja.
To ty. Cześć.
No i dzisiaj mamy taki challenge w Toca Boca, że bierzemy jakieś nienormalne rzeczy, którzy, których normalnie byśmy nie wzięli, ale tak to musimy je wziąć. Więc pakujemy tylko same nienormalne rzeczy.
Mm.
O, to też jest nienormalne jakieś.
To też.
Um,
A nie, to jest piękne.
jakie piękne, to weź to skasuj, no co ty, nie bierz tego.
No ale ja chciałam sprawdzić. To jest.
Dobra, bierzemy szampan chili, bo nienormalne rzeczy to właśnie są szampany chili i to też także weźmiemy. I oczywiście będzie z tego ym, jeszcze druga część, to też jest jakieś nienormalne, bo ja dzisiaj chciałam...
Ja, ja biorę strój biedaka.
Okej. Ja chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że ja ym, chciałam y, wziąć coś nienormalnego, czyli to też jest jakieś nienormalne.
Nie? Wampiry.
Reszta rzeczy to jest sama normalna i... A tak w ogóle to wszystko to jest normalne, tylko to też jest nic nienormalne.
Dobra. Zgasły światła.
Dobra. Y, jeszcze chciałam wam powiedzieć, że będę nagrywać części z tego, więc bardzo bym was prosiła, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka i no już nic. Dobra, więc ja miałam szukać y, tych dziwnych rzeczy. Ty, bo mi się czas kończy, dobra. Mm. To też może być jakieś dziwne, bo nikt tego nie...
O, to jest... O, nie, nie, nie. To jest słodkie.
Bo nikt tego normalnie nie bierze. To też wezmę. Lepiej. Mm. I yy, to jakiś kundel nienormalny.
To jest normalne. <gasps> To jest jakaś ryba. Nie, no, ja nie mogę.
Dobra, czy coś jeszcze jeszcze nienormalnego? Dobra, tu jest to...
No ja mam już dużo prezentów. Chyba więcej.
O, ty, ty tutaj byłaś?
Wybrałam.
Ej, to jest normalne, czy to jest nienormalne?
To jest normalne.